Kładziecie się na macie, bierzecie ręcznik i podkładacie pod miednicę. Ważne, aby miednica była wyżej uniesiona. Pod odcinkiem szyjnym możecie mieć drugi ręcznik, ale to nie jest konieczne. Ugięte kolana albo proste nogi unosicie w górę i skupiacie się tutaj na oddechu. Ważne jest to znalezienie głębokości oddechu. Mam tutaj na myśli nie to, że bierzecie więcej powietrza, ale to, żeby ten oddech był wolny. Wasz wdech liczycie od jeden do sześciu albo jeden do ośmiu, jak dacie radę. I wasz wydech jest, gdzie liczycie na pewno jeden do ośmiu albo nawet trochę dłużej. Jeżeli możecie zrobić trochę dłużej, to dobrze jest zrobić wydech i zatrzymać przestrzeń pomiędzy wdechem i wydechem na trzy sekundy co najmniej. Wtedy dochodzi do dotlenienia w naszym ciele. Jeżeli zbyt szybko oddychamy, co się dzieje? Wydychamy nawet za dużo dwutlenku węgla, a nasz dwutlenek węgla jest potrzebny, aby dobrze dotlenić nasze ciało, a zwłaszcza mózg i serce. Zwolnienie tego oddechu i skupienie się na oddechu też pozwoli Wam przejść z tego sympatycznego do parasympatycznego układu nerwowego. Pilates mówimy tutaj o takiej pieśni pilatesowej za Kathy Grant. Jeden podczas wydechu to jest jak zapięcie zamka od spodni. Dwa to jest jak przyciągnięcie kolców razem. Trzy to jest jak pociągnięcie pępka w kierunku kręgosłupa i w dół w kierunku miednicy. Cztery to jest jak zapięcie paska wokół talii na trzecią dziurkę. Pięć to jest jak zapięcie korsetu, tak żeby żebra lekko zostały pociągnięte w kierunku miednicy. Sześć to jest ta szerokość w klatce piersiowej. Siedem to jest wydłużenie w odcinku szyjnym i połączenie właśnie pomiędzy odcinkiem szyjnym a stawem krzyżowym w takim osiowym wydłużeniu, w takim uczuciu, że rozciągam te dwa punkty w przeciwnych kierunkach. I na samym końcu jest przełożenie te, tego na tył głowy i czubek głowy. Następne ćwiczenie: opuszczamy kończyny w dół i kładziemy ręcznik pod jedną stronę miednicy. Miednica i kręgosłup wchodzą tutaj w rotację. Podczas mojego długiego wydechu, o którym wspomniałam poprzednio, unoszę miednicę, prawy kolec do poziomu lewego kolca. Każde ćwiczenie powtarzam co najmniej ze cztery pięć razy. Kolejną progresją tego ćwiczenia będzie wykonanie tego samego, tylko z wyprostowaną kończyną.
Podczas wydechu powolnego, kontaktując się z wszystkimi tymi ośmioma punktami, unoszę miednicę do poziomu lewego kolca i opuszczam podczas wdechu. Kolejna progresja to będzie unoszenie kończyny do poziomu drugiej nogi. I znowu opuszczam kończynę, a następnie opuszczam miednicę. Więc unoszę miednicę, unoszę kończynę. Podczas wydechu łączę się z osiowym wydłużeniem, opuszczam kończynę, następnie opuszczam miednicę. Progresją dalszą tego samego ćwiczenia będzie dołożenie rotacji w przeciwnym kierunku. Teraz moje lewe kolano skręca się w kierunku prostej nogi. I dokładnie to samo powtarzamy na drugiej kończynie. Po zakończeniu kładziemy ręcznik wzdłuż miednicy na prawej i lewej stronie i robimy odwodzenie kolana na bok, rozpoczynając od stopy. Czyli przekręcam stopę na zewnętrzną krawędź, pozwalam, by kolano poszło w odwiedzenie, utrzymuję miednicę na tym samym poziomie. Podczas wdechu powracam kończyną do centrum. I znowu powtarzam na prawej i lewej kończynie e, jakieś cztery pięć razy. Po wykonaniu tego przechodzę do shoulder bridge w górę. Zatrzymuję tutaj na chwilę. Jeszcze staram się unieść miednicę do takiego pochylenia, ale opuścić klatkę piersiową lekko w dół. I schodzę w dół najpierw prawą stroną, później lewą stroną e, kręgosłupa. Wychodzę zawsze poprzez centrum. Okay? Czyli mamy tą dodatkową znowu rotację z jednej i z drugiej strony. Za każdym razem zatrzymujecie na taki ułamek sekundy, żeby Wam było wystarczająco znaleźć to połączenie pomiędzy tyłem czaszki, szyi a kością krzyżową. Po wykonaniu znowu pięciu, sześciu powtórzeń podkładamy ręcznik pod klatkę piersiową. Na takiej wysokości mniej więcej biustonosza, tak żeby nam było wygodnie, może troszeczkę niżej. I robimy rotację. Moje ręce są rozłożone pod kątem litery A, nogi są rozłożone troszeczkę szerzej niż biodra. Głowa zawsze idzie w przeciwnym kierunku do nóg. Skręcając się tutaj dodatkowo, jak gdyby zaciskam tu moje przywodziciele, zwłaszcza górnej nogi, i ciągnę moją rękę wzdłuż podłogi, tak żeby uaktywnić układ limfatyczny pod pachą tak samo. Znowu wykonuję to pięć razy i progresją tego jest założenie nogi na nogę.
I znów rotacja. Głowa idzie w przeciwnym kierunku i zawsze przeciwną rękę do, do kierunku, gdzie nogi idą, ciągnę wzdłuż podłogi. Za każdym razem powracając do centrum robię wdech i zmiana kończyn dolnych. Na wydechu i wchodzę w rotację. Staram się też pomyśleć o tym, aby puścić wszelkie napięcia, które gdzieś mogę nadal trzymać. Powracam znowu do centrum na wdechu i przechodząc do następnego ćwiczenia kładę ręcznik pod miednicą, unoszę obie kończyny w górę i teraz będę szukała zewnętrznej i wewnętrznej rotacji. Wdech na sześć do osiem, wydech na osiem z zatrzymaniem tego oddechu. Wewnętrzna rotacja i zewnętrzna rotacja. Mogę mieć kończyny wyprostowane, a możecie po prostu pozostać z kończynami zgiętymi w stawie kolanowym. Wewnętrzna rotacja i zewnętrzna rotacja. Równomiernie szukam rozłożenia pracy wokół e, kończyny dolnej, nie tylko e, w tych mięśniach, które najczęściej. Przechodzę teraz do leżenia bokiem. Ręcznik kładę pod żebra, dolną część żeber. Dolną kończynę przyciągam dziewięćdziesiąt stopni w stawie biodrowym i kolanowym do zgięcia. Górną kończynę wyprostowywuję, jak najdalej wydłużając ją, tak żeby mieć nawet rozciągnięcie tutaj w talii. Górną kończynę do, przenoszę za głowę, żeby dodatkowo znaleźć to osiowe wydłużenie, ale też tak, aby mój kręgosłup wszedł trochę w pozycję banana. I dodatkowo, co tutaj muszę uzyskać, to jakby rozciągnięcie zginaczy, czyli od pośladka pcham tą miednicę do przodu. Progresją tego ćwiczenia będzie uniesienie i side kick. Dłonie mam razem i zaciskam, tak żeby zacisnąć układ limfatyczny z pod pachami. Kończynę przenoszę do przodu i do tyłu, aktywując też staw skokowy pomiędzy zgięciem grzbietowym a zgięciem podeszwowym. Do przodu point, do tyłu flex z wydechem. I po wykonaniu znów około sześciu powtórzeń przechodzę do następnego ćwiczenia i to ćwiczenie to jest wkładam ręcznik pomiędzy moje uda i zaciskam. Zaciskam ręcznik między udami, utrzymuję go, zaciskam dłonie razem i utrzymuję to znowu na pięć sześć oddechów. Obserwuję w tym momencie, co się dzieje w moim ciele. Tylko tyle.
I progresję do następnego ćwiczenia to jest rotacja. Przesuwam od małego zakresu ruchu do coraz większego za każdym razem, zarówno kończynę dolną, jak i górną. Po sześciu powtórzeniach robię klamsy. Znowu zaciskam dłonie razem, unoszę kończynę dolną, ale tylko kolano, stopy pozostają i zatrzymuję na dwa trzy oddechy, a później opuszczam kolano w dół. I znowu zaciskam i powtarzam tą klamsę. Po wykonaniu pięciu sześciu powtórzeń kończę całe ćwiczenie, kładąc kciuki pod brodę i przesuwając głowę lekko w tył, naciskając na kciuki, dając opór kciukami właśnie tym głębokim mięśniom szyi. Z wydechem i z wdechem popuszczam.